Cześć, ja nazywam się Irena Melcer i mam dla Ciebie dość krótką, przyjemną praktykę przed snem. Po dniu pracy chciałabym, żebyśmy najpierw uelastycznili delikatnie nasze ciało, a później je dogłębnie zrelaksujemy. Tak więc przyda Ci się mata oraz kocyk złożony w taką gładką kosteczkę. Odłóżmy go na moment gdzieś tutaj na bok i ustawmy się w podporze, czyli dłonie ustawisz pod barkami, a kolana pod kolcami biodrowymi. Wyciągniesz najpierw jedną rękę w przód i sięgniesz nią w górę i daleko za siebie. Zrobimy kilka takich kół, żeby rozruszać, rozmiękczyć nasz staw barkowy. Zauważ tutaj swój oddech i spróbuj go tylko obserwować. Na razie nie poprawiajmy go, nie próbujmy go kontrolować w jakiś sposób. Po prostu przepływa przez Ciebie wdech i wydech. Wyciągnij drugą i zamień. Daj wielkie koło do góry i za siebie, tak żeby jeszcze uelastycznić i być może już tak rozmiękczyć, rozpuścić, ja to nazywam napięte barki. Odłóż obie ręce pod swoje barki, najlepiej na szerokich palcach, żeby móc się odpychać od maty i zaokrąglij plecy w koci grzbiet, puszczając głowę w dół. Wróć do pozycji neutralnej. To jest ta pozycja stoliczka, w której teraz jestem. Powtórzymy 4 razy. Plecy okrągłe i neutralne. Okrągłe, puszczasz głowę, pchasz brzuchem w górę i neutralne. Jeszcze 2. I wróć. Ostatni 1. I wróć. Teraz poczujemy nasze łopatki po całym dniu. Chciałabym, żebyśmy zbliżyli łopatki do siebie, trochę jakby łopatki złapały taki wałek na plecach i rozdzielimy je na boki. 6 razy połącz i odjedź łopatki. Nadal zaobserwujesz oddech i spróbujesz go nie zatrzymywać, nie kontrolować w jakiś sposób. Po prostu pozwól, żeby oddech płynął. Jeszcze raz. Połącz i rozdziel łopatki i wróć do kociego grzbietu. Pchniesz brzuchem w górę i puścisz głowę w dół. I wrócisz do pozycji neutralnej. 4 razy. Koci grzbiet i powrót. Spróbuj, żeby brzuch pchnął w górę, przez co jeszcze bardziej rozciągnie się odcinek lędźwiowy Twoich pleców. Ostatnie 2.
I wróć. I ostatni jeden. I wróć. Tutaj na moment usiądziemy. I jeśli ten siad na Twoich piętach i takich dosyć szeroko rozłożonych kolanach nie jest wygodny, możesz wsunąć koc, położyć go na pięty i usiąść teraz na kocu. Chciałabym, żebyśmy połączyli palce u naszych rąk tutaj z przodu. Splatasz palce, pchniesz rękoma w przód, a brzuchem pchniesz w tył. O tak. Siedząc pupą na kocu na piętach, wyciągnij ręce w górę i rozciągnij tułów. Opuść ręce przez boki. Jeszcze 4 razy. Tu pchniesz, wyciągniesz w górę i otworzysz szeroko. Daj wdech, kiedy pchasz rękoma w przód, a brzuchem w tył. I wdech jeszcze jeden, kiedy sięgasz w górę. I puść długi wydech, czyli mamy 2 wdechy. Jeszcze 2 razy. Wdech, wdech i długi, rozluźniający wydech. I wdech, i wdech, i długi, otwierający wydech. A dajmy sobie jeszcze raz, przyjemne to jest wdech i wdech i długi wydech. Pozostając w tej pozycji zrobimy koła. Siedzisz nadal pupą na piętach. Teraz odkręcisz ręce w taki sposób, żeby barki jeszcze bardziej się otworzyły. Już je trochę uelastyczniliśmy, więc otwórz barki i zrób koła. 8 wielkich kół. Tutaj wdech jest, kiedy sięgasz w górę i wydech, kiedy ręce opuszczasz. Powiększaj te koła. Oddychaj, wdech góra i wydech, kiedy opadają ręce. Dajmy ostatnie 3. Wspaniale. Siedząc, jeśli to wygodne, w taki sposób nadal, jeśli nie, możesz usiąść po prostu w pozycji nóg skrzyżowanych, dasz ucho do barku i przełożysz ucho do barku. Zrobię to przodem do Ciebie. Daj ucho do barku i ucho do barku. Zwróć uwagę, czy nie ściskasz zębów. Jeśli tak, rozluźnij, tak żeby rozluźniły się żwacze. Zostaniesz uchem przy barku, położysz rękę na drugiej części Twojej głowy i tylko zostawisz. Sam ciężar ręki wystarczy, bark rozluźnia się w dół, nie ściska ucha, oddychasz. Jeszcze spokojny wdech i wydech. I zamień stronę. Ucho do barku, połóż dłoń, ciężar ręki wystarczy, opuszcza się bark, oddychasz.
Oddech płynie, nie musimy go kontrolować, nie musimy go zatrzymywać. I pomalutku wróć. Spleciesz palce na potylicy i odłożysz głowę w swoje dłonie. Otworzą się szeroko barki, otworzy się szeroko klatka piersiowa, a ty jeszcze bardziej odłożysz głowę w twoje dłonie. Tutaj daj wdech, a na wydechu opuścisz głowę, opuścisz łokcie, rozciągniemy kark. Powtórzysz wdech, głowa w twoje dłonie, szerokie łokcie i wydech. I wdech, i wydech. Ostatni jeden i wydech. Wracasz do góry superancko. Idziemy dalej. Kocyk potrzebny nam był pod głowę. Położysz go na brzegu swojej maty i rozłożymy długie plecy na macie. Usiądź z nogami zgiętymi i pomalutku odłóż kręgosłup na macie. Teraz głowa i twój kark są na kocu, barki są poza kocem. Nogi są zgięte, a stopy są nieco szerzej niż twoje biodra. Ręce leżą wzdłuż tułowia. Naciskając piętami na podłogę, unieś biodra w górę. Poczuj, jak kolana patrzą do przodu i spróbuj teraz brzuchem odłożyć plecy w matę. Dlaczego brzuchem? Bo jeszcze bardziej i głębiej poczujesz rozciąganie dolnego odcinka pleców. Góra i odłóż, tak jakby brzuch rozsmarowywał kręgosłup po macie. Naciśnij piętami, unieś biodra w górę i brzuch rozsmarowuje. Tak jakby kość ogonowa miała się położyć jeszcze dalej, daleko za twoimi stopami. Ostatni jeden i brzuch odkłada kręgosłup kręg za kręgiem. Wspaniale, przytulisz do siebie nogi, przyciągniesz je dosyć blisko, tak żeby uniosła się kość krzyżowa i pośladki i przyciągając nogi do siebie, delikatnie zaczynasz odkładać dolną część pleców, żeby miała okazję się rozciągnąć. I przyciągnij i delikatnie odłóż. I przyciągnij do siebie i odłóż. Ostatni jeden. Przyciągasz i odkładasz. Zostaniemy z jedną nogą przytuloną do klaty, drugą wyciągniemy po macie na podłodze.
I teraz przyciągając tę nogę, ja mam akurat w ręku lewą nogę, czyli lewo kolano położę za prawym biodrem na podłodze. Przekręć się, odłóż na podłodze, wyciągnij, jeśli mam lewą nogę, to lewą rękę, wdech w górę i na wydechu sięgam daleko. Kolano nogi leży w podłodze, a tu otworzysz tyle, ile jest. Nie przejmuj się niczym, wpuszczaj oddech w bok swojego ciała, oddychaj powoli i na wydechu rozluźniaj tam, gdzie czujesz, że potrzebujesz jeszcze więcej luzu. Możesz spojrzeć za ręką, żeby jeszcze bardziej otworzyć barki, otworzyć klatkę piersiową. Wrócimy pomalutku, przyciągając nogę do siebie. Odłożysz ją, przyciągniesz drugą. Więc pierwsza noga pozostaje na podłodze, prawe kolano kładę za lewym biodrem na podłodze. Ono sobie tu leży. Przyciskam je ręką. Wyciągam drugą rękę, wdech i na wydechu przekładam tyle, ile jest. Nie trzeba więcej. Oddychaj. Oddychaj w bok ciała. Poczuj, jak żebra rozpychają się na boki jeszcze. I pomalutku wrócisz, przytulając nogę do siebie. Przyciągniemy jeszcze raz obie, uniesie się pupa i odłożysz długi ogonek w matę. Jeszcze ze 3 razy. Odłóż. Ostatni jeden. Odłóż obie stopy, daj je naprawdę szeroko, tak żeby były na szerokość może twojej maty. Tak by było dobrze. Ręce dasz wzdłuż tułowia i jeszcze raz naciskając piętami na podłogę uniesiesz biodra w górę. Tym razem uniesiemy ręce do góry i przełożymy je szerokie daleko za siebie. Brzuch znowu będzie odkładać plecy na matę. Tym razem ręce nas jeszcze bardziej wyciągają i odkładasz. Odłożysz ręce, uniesiesz biodra. Wyciągniesz ręce i szeroko, szerzej niż kocyk, odłożysz ręce na podłodze. I teraz brzuch znowu odkłada twoje plecy w matę. I odkładasz ręce. Ostatnie 2 razy. Góra. Przełóż. I odłóż. Długie, długie, rozciągnięte plecy. I odłóż. I jeszcze raz góra. I przełóż.
I odłóż długie plecy. I odłóż ręce. Nogi kładziemy troszeczkę węziej. Damy sobie jedną kostkę na udo, czyli dałam lewą kostkę na prawe udo w taki sposób. Zegnij się teraz, żeby złapać to udo do siebie. Przyciągnij blisko siebie i odłóż głowę na kocu. Przyciągasz, oddychasz, puszczasz barki, 3 głębokie wdechy i wydechy. Rozciąga nam się noga, pośladek. Jeszcze 2. I wypuść długi wydech. Ostatni jeden. Odłóż obie stopy i zamień stronę. Czyli daj kostkę na udo, zegnij się, żeby złapać udo tej nogi. Przyciągnij blisko siebie. I teraz odłóż pomaleńku głowę, oddychaj. Rozluźniasz barki, spokojny wdech, spokojny wydech. Rozluźniasz żuchwę, nie ściskasz zębów, rozluźniasz czoło. Ostatni jeden wdech i wydech. Odkładasz nogi. Przełożysz się jeszcze na boczek, możesz odłożyć koc, spleciesz palce na potylicy i odłożysz łokieć nad łokciem, kolano nad kolanem. Z wdechem łokieć się uniesie przez górę i spojrzy za ciebie. I wydech wróć. Jeszcze 4 razy. Wdech i wydech. Pozostaw kolana na tyle, ile ci się uda równe. Wtedy naprawdę otworzy się klata, co jest ważne, żeby na koniec dnia pozwolić, żeby się rozciągnęła, otworzyła klatka piersiowa, żeby dotlenić jeszcze głębiej całe ciało. I wracasz. Przejdziesz na drugi boczek. Znowu kolano nad kolanem, łokieć nad łokciem i z wdechem sięgniesz, spojrzysz za łokciem, wrócisz. I wdech pogłębiony, wydłużony i długi wydech. Pomalutku odpychając się od maty usiądź i weź kocyk, albo nawet dwa, jeśli masz w okolicy jeszcze jeden, tak żeby wygodnie sobie na nim usiąść. Usiądziesz pupą na podwyższeniu, czyli kocu albo ręczniku, co tam masz. W siadzie skrzyżnym. Położysz dłonie, a właściwie palce na macie, otworzysz klatkę piersiową. Wyciągniesz jedną rękę w górę i rozciągniesz jeszcze bok ciała. Zamień, druga strona, wyciągnij drugi bok. I zamień. Zostań tu moment dłużej, weź wdech do boku I na wydechu wróć. I jeszcze raz, druga. I na wydechu wróć. Powtórz. I wróć. I powtórz. I wróć. Usiądźmy przez chwilę w taki sposób, jaki jest dla Ciebie wygodny, czyli zamień sobie być może skrzyżowanie nóg, usiądź nieco wyżej, żeby kolana mogły swobodnie opadać do dołu. Możesz położyć dłonie na udach w taki lub w taki sposób. Możesz, jeśli masz ochotę, położyć jedną rękę przy sercu, drugą przy dolnym brzuchu i zamknij na chwilę oczy. Zauważ swój wdech i spróbuj go tylko podglądać, nie zmieniając nic za bardzo i nie kontrolując wdechu. Zauważ, gdzie ten wdech wpływa i co porusza. Zauważ wydech, zauważ początek i koniec Twojego wydechu. I zauważ drobną pauzę pomiędzy wdechem i wydechem. Obserwując oddech, poczuj, co zmienia się w ciele. Być może coś się rozluźnia, albo na przykład czujesz, że gdzieś było napięcie, w które chcesz wpuścić wdech i wypuścić stamtąd wydech, rozluźniając to miejsce. Daj sobie chwilę z Twoim własnym oddechem. Pozwól sobie przez moment pobyć ze swoim własnym ciałem, w swoim bezpiecznym, przyjaznym, przyjemnym miejscu. Rozsiądź się tutaj, w Twoim ciele i teraz. Jeżeli Twoje dłonie były na udach, połóż jeszcze na moment rękę na sercu, na dolnym brzuchu, żeby poczuć poruszające się ciało z wdechem i wydechem. Poczuj, jak rozluźnia się twarz, szyja i gardło. Odłóż Dłonie na udach i zostań jeszcze na kilka wdechów i wydechów. Jeśli napływają myśli, to jest w porządku. Wracaj uwagą znowu do wdechu i wydechu. Pomalutku wróć pod powieki, otwórz oczy i dziękuję Ci bardzo. Życzę Ci dobrego wieczoru.